Hej kochani, w nowym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na taki film wyjątkowy, dlatego że wybieramy się z Radkiem do galerii i będzie mi wybierał stylizacje, które chciałby, żebym dla niego ubrała, także mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba. Ja jeszcze jestem nieogarnięta, zaraz się maluję, wyszykuję i zapraszam Was na taki miły, wesoły film. Zobaczymy, co on tam wymyśli, bo ja jeszcze nie wiem. Także do zobaczenia za chwilę.
Znowu się złapała.
<laughs> To cię wytnę.
Nie, nie trzeba.
Powiedz, dlaczego takie rzeczy wybrałeś?
Pierwsze, co mi się rzuciło w oczy.
A kolory ładne pasują mi?
Zdecydowanie.
Śliczne.
Mhm.
E, co do tematu tych stylizacji, to powiem wam, że troszeczkę myślałam, żeby inaczej stworzyć ten film, ale no wyszło tak jak wyszło, wiecie, no. Takie, takie po prostu wideo zrobiłam, jak się udało. Mm, jeśli chodzi właśnie o te stylizacje, powiem wam tak teraz moją opinię, e, że y, naprawdę bardzo ładne stylizacje mi wybrał Radek. Ta sukienka zielona to powiem wam, że mega, taka jak na wesele. Po prostu wyglądała cudnie. I, i naprawdę dwieście złotych kosztowała, ale jeśli szukacie, naprawdę to polecam wam. Eee, no szukać też w takich sieciówkach, no naprawdę su- super. Ta kurtka jeansowa to bardzo mi się e, podobała, była za osiemdziesiąt złotych. Spodenki jeansowe chciałam wziąć, wiecie, bo kosztowały trzydzieści dziewięć złotych. E, ale jakby ten kolor, który tam był, ten taki pomarańczowy, to na metce było napisane, że e, może farbować. I, I po prostu stwierdziłam, że nie wiem, co to jest za barwnik, nie wiem, czy mnie nie uczuli, nie wiem, czy mi nie pobrudzi innych ubrań, czy w ogóle jakoś się tak nie, nie rozleje na resztę jeansów, więc stwierdziłam nie, ale super były, mega. Naprawdę fajnie leżały. No i wiecie, te dwie koszulki Które jeszcze mi wybrał, te t-shirty też fajnie leżały, też mi się podobały. Tylko ta żółta kurtka, którą mi, wiecie, jako narzutkę wziął, to yy, no trochę była za duża, ale, ale kolory ładne mi powybierał. Naprawdę, nie spodziewałam się, powiem wam szczerze. Bo Radek jest taką osobą, że on lubi takie, wiecie, stonowane kolory, ciemne, wiecie, czarny uwielbia, a tutaj po prostu tyle koloru było, że naprawdę super. No i mam nadzieję, że, że taki pomysł Wam się spodobał. Staram się być kreatywna. Nie wiem, jak mi to wychodzi. Mam nadzieję, że, że fajnie. No to pokażę Wam, co, kup- co kupiłam. Tak oprócz, oprócz tych, yy, tego patrzenia na ciuchy, kupiłam takie pojemniki, żeby sobie wziąć właśnie no, na wakacje, na, nad morze, żeby sobie powkładać tutaj. To pokażę Wam. No, powkładać żel, jakiś tam żel do mycia buzi, no takie rzeczy, no tego typu rzeczy, także kosztowało mnie to dziesięć złotych, no i, i, i można tutaj pomieścić wiele, także myślę, że nie najgorzej, ale piszcie w komentarzach, która stylizacja Wam się podobała najbardziej. Będę, będę bardzo e, zadowolona, jeśli tak napiszecie, także no. Także tak, kochani, no będę już kończyć ten film. No bo już jestem trochę zmęczona później. E, jestem umówiona z Radkiem, że idziemy do kina na dwa filmy, więc, więc tak spędzę dzisiaj ten dzień. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Ściskam ciepło, zachęcam do komentowania, do subskrypcji, do zaglądania na mojego Instagrama, także pa pa, pozdrawiam.